Z tej strony Kornel. Jestem teraz na moim koncie. Tylko że innym. Okej, także że kupujemy karnet, ale to jest inny brawl. To jest moje inne konto, moi drodzy. To jest konto takie do próbowania postaci, ale też możemy sobie zbierać tutaj, wiecie, nie? Możemy sobie odebrać normalnie wszystko. Tylko że z karnetu nie możemy sobie odebrać rzeczy, to jest najgorsze. Kupujemy karnet, ale w sumie nie możemy nic otwierać. Sobie tutaj trochę dorobimy. W sumie ja mam prawie wszystkie postacie, no to dlaczego? No to dlatego nie możemy. A właśnie chcę mieć Ames. I będę mieć te wszystkie ubrania. Tak. Dobra. Zgadnijcie, kogo mam na 22 randze. Ja nie podpowiadam. Napiszcie mi w komentarzach. To jest taka chromatyczna. Ja wam mogę jedynie tak podpowiedzieć. Poczekajcie. O tak. Mogę wam tak. Oj, ej, oj. Chyba nie widzieliście, nie wiem. 22 ranga. Widzicie? Tu na dole, nie? Macie 22 ranga. I nie możemy zjechać, żebyście nie widzieli. Weźmiemy sobie Colette na szybko. Okej. Już sobie włazimy na... No bo mój kolega taki Maciej się nazywa tutaj, nie? I mój kolega Maciej, on nie może w ogóle ten. On w ogóle nie można, bo to dziwne jest, nie? On w ogóle nie może grać z chłopami. On może tylko jedynie ten. On może jedynie z botami grać. Do zakąta ten ho. Ała, muszę się uleczyć, żeby tam pójść. Dobra, tak szybko ja. Nie wiedziałem. Bierz Power Cube, ja idę go załatwić. Oj. Co?
Czekajcie. No mi się chciało wziąć takiego, wiecie, lub chyba ma, poczekaj. Ma na imię Low, nie wiem, czy dobrze mówię, chyba Low, tak, bo pisał tak. Nie mogę wam pokazać, bo tam jest pokazana postać. Tak, pokazana jest i wzięliśmy sobie właśnie Low, no bo mi się nie chciało innej postaci. O, smutek, płaczę. No, chłop się nie przyjmuje. Siema. Bo miałam drugi odcinek, który robiłem, ale tamten przez przypadek zacząłem ten nagrywać. Byron. Byron, ja chyba takiego chłopa znam. Chyba on grał na normalnym. Czy twój... Uj, uciekamy. Okej. Nie, zginęliśmy. Chociaż 30 pucharków mamy na pocieszenie. Zaraz przyjdę i zaraz wrócę. Moi drodzy, nie wiem, ile ten odcinek trwa, mało chyba. Ja zaraz będę musiał kończyć. Nie będę musiał kończyć, tylko po prostu mi się ten... Trochę ten, wiecie. Trochę jestem zmęczony. Zagram sobie jeszcze. Nie wiem, czy pamiętacie. Dobra. Będziemy się w rundzie. A w sumie już byliśmy w rundzie. Pff, Jezu.
Mari, do zakończę ten ho.
Ignite! Time to hide.
Nie, no to są żarty. Trzecie miejsce. 30 chociaż pucharków.
Does anyone have a fire extinguisher?
No, kończymy ten odcinek. Do widzenia. Pa! Nie zapomnijcie tylko o subskrypcji z dzwoneczkiem. 50 łapek w górę i do widzenia. Pa!